Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym horrorku. Dzisiaj zagramy sobie w Laundry Night. W sumie nie było już dawno horrorków z żadnymi pralniami, więc w sumie fajnie, że udało mi się znaleźć jakiś taki horrorek. No i zobaczmy, jak on będzie wyglądał. To dość ładnie wygląda, szczerze, więc może się zapowiadać fajny horrorek, no ale to zobaczymy w praniu. Dosłownie w praniu. Dobra, jesteśmy. 10:45, zgaduję, że w nocy oczywiście. No tak, no w nocy się robi pranie. No nikogo nie ma, oprócz <laughs> zabójcy. O, już jedzie van jakiś pewnie, nie? Po mnie. No, ślicznie ta gra wygląda, szczerze. Czekaj, co ja mam zrobić? Okej. Dobra, tam. Działa, nie? Cyk. I pierze. Elegancko. Mogę jeszcze ten? Pa, mogę sobie batona kupić. <gasps> Chipsy. Zajebiście. Podoba mi się to. To też moje jest? Git? To już nie ma nic. Już nie ma nic. Ach, piękny. Piękna pralnia w środku lasu. Nice, nice. Ty, jak tu jeszcze te... A tu co jest? A, to są te rzeczy. Cyk, browarek. No i to jest życie. Okej. Dobra, no się przejdziemy, zobaczymy, co tu jest. Okej. Jestem duchem. Jestem duchem. A tutaj, czekaj, jak tutaj sobie wejdę, mogę wejść? Nie. Można tu wejść w ogóle? Okej, czyli po prostu musimy czekać, nie? Nigdzie nie mogę chyba chodzić. Wyprało. No. No. Aha, czekaj, bo ja muszę ten wziąć. Ty.
Zamknę, żeby kultura była, nie? A, nie muszę klikać drugi raz. W ogóle to jest missing, nie? 5000 z nagrody. Znaleziono psa. O. 5000 nagrody za znalezienie. What? Co ja zamknę te drzwi może? 10:59. Nie, to nie jest mój czas. Niemożliwe. Suszarka nie działa. Naprawdę ten czas normalnie leci? Czym się różnią? Aha, te same pralki są. Długo to będzie suszyć? Nie podobają mi się te furgonetki takie tutaj jeżdżące, nie? Dobra, to sobie chipsa walniemy jakiegoś. O, skończyło. Ty, aż para leci. Tak wysuszyło. No zaraz te się skończą. Nie, czas nie leci. Jo pierdyle, co jest? Aha, zamknięte. Mam chemię. Okej. Kuźwa, duch. Z duchem będziemy walczyć. To płyn do tego. To płyn do prania pokona ją. No ducha mamy tylko, no. Weź tylko, nie zamykaj! No. Przyszła i zamyka mi tylko. Otwórz te drzwi lepiej. No i patrz, zgasiła światło jeszcze. No co za menda. Ale duchy są. No i po co to zamykasz? No i po co to zamykasz? Otwórz te drzwi. Nie ma mamie, otwórz te drzwi. Otwórz je. Otwórz.
No, w końcu. Mogę pranie wyciągnąć. Aha, nie mogę. Co ty dupisz? Wsiadaj do auta i jedź. Stary telefon? Co? Był jakiś? Aż tu chodzi o to. A tu było wcześniej zamknięte. Do wszystkich pracowników. Śmietnik jest otwierany tylko przez menadżera. Aha. Co ona robi? Co ona robi? Co ona robi, no? Przestań. Dead. Telefon jest martwy. Kurde, coś mówiła nasza postać. Co to jest? Aha, przez ścianę przelatuje. Świetny, śmietnik otwierany przez menadżera? Kto śmietnik zamyka w ogóle? Na klucz. Aha, bo menadżer może zamknął śmietnik, bo zabił tą osobę. I ją ukrywa śmietnik. A to nie, no przecież smród by był w sumie. Rozkładające się ciało, nie? Duch rzucił gdzie niby? A bez kitu. Pa, leży. Ty, no i... A dobra, tym się rzuca. Trzymaj się, no trzymam się. Teraz pytanie... Aha, do tego śmietnika. No tam ciało będzie leżeć. Kurde, no przecież... Ale to jest obvious. To było pewne. Kto normalny śmietnik zamyka? Że tylko menadżer ma dostęp. Koniec. Widzicie? Detektyw. Pierwsza klasa. Pierwszy od razu wiedziałem, o co chodzi. No, chłop śmietnik zamyka. Masakra. Moi mili, to był oczywiście Laundry Night. Taki króciutki horrorek. Te jumpscary to były takie bardziej dla mnie to śmieszne, <laughs> niż mnie to straszyło, ale no... Taki light horrorek można powiedzieć to jest. To jest dla początkujących, którzy chcą wejść w horrorki i nie chcą mieć pampersów jeszcze na zmianę, to takie horrorki jak najbardziej się przydadzą. Jakaś tam fabuła była. Fajne, ładnie to graficznie wszystko wyglądało, ładnie to tam działało. Fajnie, że można było interakcji z tymi przedmiotami, z tym maszyną. To nic nie daje tak naprawdę, ale jest interakcja dodatkowa, coś to robi, tak? I to jest bardzo fajne, mi się to podoba, właśnie takie detale, ale to jakby tą grę urozmaica bardziej i to faktycznie było tutaj widać. Sam motyw z tym duchem nie jest zły, oczywiście, że nie jest zły, nie?
Opętał po prostu tą jakby pralnię, no bo to ciało jakby tam było w tym śmietniku. Znaczy to się nie trzyma w ogóle, wiecie czego, to się nie trzyma w ogóle składu ani ładu i tak dalej, no bo to ciało by tak śmierdziało, że to gorzej niż odpady w śmietniku, więc ono się by rozkładało i to by było czuć mocno. Tak czy siak, nawet psy by wykrywały, czy coś, koty, zwierzęta by się dobierały do tego śmietnika, no ktoś by zauważył. Więc no, trochę to tak bez sensu było, ale to jest tylko gra. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych horrorkach. Hej!